Witaj, Pawełku. Idzie tutaj też Pawełek. Właśnie wyleciał Pawełka.
Dzień dobry.
Pawełek, który spał dzisiaj godzinę.
No właśnie spałem godzinę, a czuję się świetnie. Każdemu życzę to, zrobiłem, czyli Mikołaj w tym momencie powinien zrobić dzyn-dzyn, ponieważ oducza mnie mówienia y.
Dzień.
Staram się, aczkolwiek w momencie, kiedy on zrobi dzyn-dzyn, to ja w tym momencie mam taką straszną blokadę, bo się skupiam na tym, żeby nie robić y, które teraz właśnie chciałem zrobić. No i takie bloki mam, no ale to myślę, że z czasem zejdzie. W ogóle polecam wszystkim nie spanie, bo to jest bardzo kreatywne. Mamy o wiele więcej czasu na to, żeby coś zdziałać. No i właśnie, aha, mogę przerwać, Mikołaju? Ja bym chciał coś powiedzieć, co najwyżej się potnie ten filmik i coś. Dzisiaj mamy 7 czerwca. 7 czy 8?
Ósmy.
Dobrze, wróćmy. Dzień dobry, Paweł Skrzypczak z tej strony, mamy 8 czerwca. Miałem takie postanowienie od wczoraj, że schudnę. Część z Was może mnie kojarzyć z czasów wcześniejszych, część na pewno mnie nie kojarzy. Generalnie zawsze lubiłem sporty, szczególnie sporty walki. Dużo biegałem, jeździłem na rowerze, grałem w piłkę, cały czas w ruchu, cały czas w ruchu. Później niestety, albo stety, bo jednak dzięki temu, że miałem taki tryb życia, a nie inny, jestem tu i teraz jestem tym, kim jestem i jestem zadowolony z tego, kim jestem. Ale generalnie miałem taki tryb życia, że mało się ruszałem, dużo umysłowej pracy, ale mało, mało fizycznej i po prostu przez to troszeczkę mi się przytyło. Nie, żebym się czuł z tym jakoś strasznie źle, aczkolwiek wiem, że czułbym się lepiej w momencie, kiedy bym był troszeczkę szczuplejszy i na pewno bym był bardziej sprawny fizycznie. Teraz mam do tego możliwości, ponieważ jakieś 2 miesiące temu porzuciłem pracę, można powiedzieć, którą wykonywałem w sposób tradycyjny. Co prawda absolutnie nie wchodzi u mnie w grę opcja pracy na etat, ponieważ od jakiegoś czasu już mam własną działalność i po prostu mam umowy o współpracę. Ale stwierdziłem, że po prostu wezmę się mocno za budowanie biznesów typowo skupiających się na budowaniu dochodu pasywnego. No i też tutaj to właśnie robię, co daje mi możliwość tego, że kiedy chcę wstaję, kiedy chcę działam, kiedy chcę wychodzę na dwór na świeże powietrze i się opalam i się, w cudzysłowie mówiąc, opierniczam. No i jest mi z tym bardzo dobrze, tak? Z tym, że wymyśliłem sobie, że skoro mam więcej czasu w tym momencie, mogę zadbać troszeczkę o swoje ciało. No i postanowiłem, a że postanowienia mają to do siebie, że lepiej je uzewnętrznić i się nimi pochwalić, postanowiłem Wam powiedzieć o moim postanowieniu, czyli o tym, że chcę schudnąć. I chciałem nagrać właśnie teraz ten filmik. Datę mamy 8 czerwca 2011 roku. A chciałbym też nagrać kolejny filmik, wiadomo, że w międzyczasie będą inne, ale za pół roku, tak żebyście mieli porównanie i ja też żebym miał porównanie, jak mi się udało, jakie tutaj efekty zostały poczynione w kierunku spadku <laughs> mojej masy tłuszczowej.
No i to by było tyle. Aha, jeszcze coś, co chciałem wam powiedzieć. To moje spostrzeżenia dotyczące motywacji i takich bodźców. Na pewno kojarzycie takie rysunki, czy jakieś, nie wiem, opowieści, w których osoba, która... Zrobiłem, lama nie dzyndzolił. Dzyndzyn, <laughs> dobrze, dzięki lamo. Czy kojarzycie właśnie taką scenkę, że jest sobie osioł, on nie chce iść, no ale osoba, która zrozumiała, jak działa mózg osła, wystawiła mu na patyku marchewkę, tak? No i to rzeczywiście działało na osła. Chyba każdy człowiek ma coś z osła, na pewno ja, i się do tego szczerze przyznaję, bo sam sobie musiałem taką marchewkę dać i to chodzi nie o to, żeby to była marchewka, do której muszę koniecznie dążyć i ją capnąć i zjeść, bo tak bardzo lubię marchewki, tylko chodzi po prostu o to, aby dać sobie takiego gratisa, żeby podświadomość wiedziała, że coś się dostanie. Ludzie lubią dostawać prezenty, dajmy sobie sami prezenty, bo najlepiej wiemy, jakie byśmy chcieli. Ja na przykład kilka dni temu chciałem zjeść sobie Kinder Bueno. No i powiedziałem do mojego przyjaciela, którym jest właśnie Mikołaj: Mikołaju, skoro idziesz do Biedronki, kup mi coś fajnego. Jeszcze nie wiedziałem, że wtedy chcę Kinder Bueno, no ale moja podświadomość już to wiedziała. Mikołaj z racji tego, że jest moim przyjacielem, a czasami przyjaciel, który stoi z boku, lepiej zna tą właśnie drugą osobę. No i on mi podpowiedział, że a może Kinder Bueno. Ja mówię, oczywiście, że Kinder Bueno, tak? No i kupił mi to Kinder Bueno. No ale w międzyczasie, kiedy on był w Biedronce, ja zacząłem przeglądać sobie zdjęcia sprzed 2 czy 3 lat, kiedy to robiłem salta, stałem na rękach i różne ciekawe rzeczy związane ze sprawnością ruchową wykonywałem gdzieś na trawie i się bardzo z tego powodu cieszyłem, że wtedy miałem taką sprawność ruchową. Teraz raczej bym tego nie zrobił, tak? Bo już na przykład no, jakbym stanął na rękach, to podejrzewam, że długo bym nie ustał, bo raczej bym się przewrócił. No i coś mnie tknęło, tak? Coś mnie tknęło właśnie, że chcę coś z tym zmienić, coś zrobić, żebym chciał po prostu wrócić do tej formy, którą miałem. No ale nie miałem jeszcze tego bodźca, tej marchewki. No i przyszło to Kinder Bueno, właśnie zostało przyniesione przez Mikołaja. Popatrzyłem na nie i mówię, ale bym sobie zjadł. No ale wziąłem do ręki i tak stwierdziłem, że kurczę, a gdybym sobie dał taką nagrodę, że w momencie, kiedy osiągnę dany próg, że na przykład, nie wiem, schudnę załóżmy 10 kilo. Jak schudnę 10 kilo, to zjem sobie tego batonika, czy tam wafelka, jak to nazwać, nie wiem, czym w sumie jest Kinder Bueno. Albo nawet nie tyle, że zjem go, tylko że będę miał wybór, czy chcę go zjeść, czy może sobie postawić kolejny cel dalej. No i też tak właśnie zrobiłem. Jak najbardziej dobrze podziałało to na moją podświadomość, bo zauważyłem już, że mentalność mi się zmieniła. Zacząłem myśleć tylko o tym, jak zrobić, żebym mógł wybrać, żeby już móc zjeść albo nie zjeść tego batonika, czyli żeby już mieć ten próg schudnięcia 10 kg. Zobaczymy, jak mi pójdzie, trzymajcie za mnie kciuki, ja za siebie trzymam, no bo jednak mi <laughs> chyba najbardziej zależy na tym celu, żeby go osiągnąć, ale też po to się z Wami dzielę tym, ponieważ upublicznienie swoich założeń i Upublicznienie swoich planów daje tyle, że ja się do czegoś zobowiązuję. Nie przed samym sobą, tylko przed wszystkimi wami. A tak naprawdę globalna sieć, do której wrzucę za niedługo ten filmik, daje takie możliwości, że każdy tak naprawdę może zobaczyć to, tak jak w ogłoszenie w prasie dał, że chcę schudnąć, tak? Niektórzy się uśmieją, niektórzy mi pogratulują, będą podzielone zdanie, niektórzy będą mieli całkowicie na to zlew. Ja mam zlew na to, że ktoś może mieć zlew, ale wierzę w to, że ileś osób będzie mnie dopingować, a w momencie, kiedy zobaczymy efekty, a chcę je Wam pokazać za pół roku, bądź może wcześniej, jeśli się uda, coś może pośrednio, jak będzie co pokazać, no to wtedy na pewno będę ja zadowolony, że ileś osób mnie wspierało i może też coś sobie udowodnię, albo też innym osobom, które uważają, że może być ciężko coś osiągnąć. No i może też to będzie sposób dać sobie taką marchewkę i upublicznić swoje postanowienia. Okej, no to tyle, trochę się nagadałem. Staram się nie mówić tak żeby Mikołaj nie musiał dzyndzoić. Ale i tak proponuję, żeby kupił sobie ten dzwoneczek, którym będzie mnie denerwował. Na pewno mi to pomoże. No i co? No samodoskonalimy swoje ciała i umysły. Trzymajcie się, hej!